Czy do Chorwacji jedzie się tydzień czasu takim samochodem jak Tesla? Nie. Zobaczcie, nawigujemy z Zielonej Góry do Zadaru. Tesla sobie sama wynajdzie zaraz punkty ładowania. Jest ich, z tego co widzę, 7. Jest to sporo, ale doświadczeni kierowcy są w stanie nawet dwa ominąć i po drodze Tesla sobie to wszystko zaktualizuje. Zobaczcie, mam teraz niewystarczającą ilość prądu, żeby tam dojechać do pierwszej ładowarki. Niestety, musiałbym gdzieś tutaj doładować szybko na miejscu. Ale 66% by mi wystarczyło, żeby dojechać. Zaznaczam, że jest to Tesla z najprostszą, najmniejszą baterią, jaka była, czyli 50 kWh. Realnie zrobimy tutaj na całym ładowaniu 250-300 km. 250 jadąc na SC i autostradzie. Zobaczcie, 40 minut w Kostomłotach, no to ze względu na to, że mam teraz taki status naładowania, jaki mam, gdybym wyjechał sobie z garażu z wbitą baterią do 100%, to tutaj byłoby maksymalnie 30 minut, jak nie 25. Później mamy 20 minut, 15 minut, 30 minut, 20 minut, 15 minut, 15 minut. Są bardzo krótkie postoje, bo to pójdziecie siku, kupicie kawę czy cokolwiek i jest już po temacie. W Zadarze bylibyśmy na godzinę 7:55, czyli zaokrąglimy 8 godzin, plus tutaj mamy 7,5 godziny do północy, to mamy 15,5 godziny jazdy do Chorwacji razem z ładowaniami. Czy to jest dużo? Uważam, że nie. Z postojami, z tankowaniem, z tym wszystkim jest to bardzo dobry czas. Pozdrawiam.